Proszę Państwa, ja nie przypadkowo mówię o roli pełnomocników, bo na sali jest pan mecenas Piotr Pszczókowski, z którym znam go od, od właściwie dziesiątego, po dziesiątego kwietnia zaraz dwa tysiące dziesiątego roku katastrofy smoleńskiej, kiedy widać tą niezwykłą, niesamowitą pracę właśnie przy, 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 jako pełnomocnik rodzin. Gdyby nie jego upartość, gdyby nie jego determinacja, ta sprawa w dużej mierze, jeżeli chodzi o prokuraturę, zostałaby zagrzebana. Proszę Państwa, ja, ja bym chętnie tutaj poprosiła pana mecenasa, żeby powiedział kilka słów, ponieważ w książce pisze o samobójstwie y, Remigiusza Musia. Y, I proszę powiedzieć, dlaczego Remigiusz Muś był tak bardzo ważnym świadkiem, tak bardzo cennym świadkiem? W książce napisałam, że to był kluczowy świadek katastrofy smoleńskiej.
Ja jestem w dość trudnej sytuacji, dlatego że ten dziewiętnastego października to jest dla mnie termin, w którym ja też od samego początku musiałem mieć kontakt z panem Ryszardem Cybą, który dopuścił się tej zbrodni na Marku Rosiaku. W późnych godzinach wieczornych, tak jak w tej chwili, został doprowadzony do prokuratury. To jest człowiek, ja odsyłam na swoją stronę facebookową, bo warto na tym łódzkim podwórku o tym przypomnieć. Później tłumaczono Państwu, że to był człowiek, który chciał dokonywać licznych mordów wśród polityków. Ja zamieściłem dzisiaj na Facebooku informację, kogo chciał zabić Ryszard Cyba i dlaczego stał się ofiarą Marek Rosiak. Dlatego, że nie był w stanie zabić Jarosława Kaczyńskiego, a nagranie z tego także zamieściłem. Warto o tym pamiętać. Dzisiaj jest rocznica tego mordu. To jest poza zabójstwem księdza Popiełuszki taki najbardziej udokumentowany mord czysto z powodów politycznych. Niewyobrażalna rzecz. Co do y, chorążego świętej pamięci Remigiusza Musia, ja powiem tak, ponieważ ja też miałem możliwość uczestnictwa w tej sprawie, byłem pełnomocnikiem małżonki pana Remigiusza Musia. Ja o tej sprawie nie chcę mówić jako o tej sprawie, bo ja jej nie uważam za zamkniętą. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że jesteście przedmiotem y, rozmaitych, nieprawdziwych informacji, jakoby Remigiusz Muś, który zeznał o tym, że Tupolew był sprowadzony poniżej pięćdziesięciu metrów, miał odwołać swoje zeznania. To jest nieprawda. Panu Remigiuszowi Musiowi rzeczywiście odtworzono, odtworzono w atmosferze y, prokuratury wojskowej nagranie, na którym y, miało, na której miało nie zawierać tej treści. I pan Remigiusz Muś powiedział to, co powiedział. Znaczy, że on to odsłuchał. I to jest nieprawda, jest to olbrzymie nadużycie, że tylko pan, pan kapitan Wosztyn podtrzymuje tezę o tym, że Tupolew był sprowadzany do pięćdziesięciu metrów. Nigdy pan chorąży Muś z tej swojej tezy się nie wycofał. Myślę, że to jest odpowiedź na pytanie pani redaktor, dlaczego, dlaczego Remigiusz Muś jest ważnym świadkiem w katastrofie smoleńskiej.